Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, w którym będziemy sobie vlog życiowy. W tym vlogu życiowym opowiem wam e, o rodzinie. Mianowicie e, każdy pewnie z nas miał w życiu, że rodzice wkurzali, albo że w rodzinie nie do końca się układało, albo po prostu byli jakieś takie złe dni. No, jak to można powiedzieć. Yy, I powiem wam, odkąd tutaj mieszkam u babci, jak już dobrze wiecie, od miesiąca prawie, już będzie gdzieś tak około miesiąca, no nie powiem się, że się czuję, ale czasem doskwiera mnie ta yy, tęsknota za rodziną, za, za swoim gniazdem. No. I tak to w ogóle. Więc tak i tak kiedyś będę tutaj mieszkał prawdopodobnie. Yy, w ogóle, nie? Tak czy tak, ale zdałem sobie sprawę, że rodzina jest najważniejsza, że nie wiem, mimo wszystko swoich najbliższych trzeba trzymać. Czy jesteś taki czy owaki, nie ma to znaczenia, trzeba trzymać się razem. I rodzina, rodzina jak rodzina powinna to zaakceptować. No. <laughs> Dziwnie wygląda, jakby kwiatek mi wyrósł na głowie. <laughs> No. No bez kitu tak dziwnie wygląda, jakby kwiatek mi na głowie wyrósł. Dobrze, to jest nie kaktus. Dobra, ale mniejsza z tym. No i tak postanowiłem, że będę chciał powrócić na, tak to mówię, na stare śmiecie. Będę chciał powrócić do domu rodzinnego. Jak jest, tak jest. No, jak powiedziałem, rodzina jest najważniejsza i powiem wam tak. Matkę ma się tylko jedną. Nieważne, czy to dobra, czy zła, czy się kłócicie, czy nie kłócicie, czy dba, nie dba. Nie ma to znaczenia, ale Jak to mój ojciec mi powiedział, jak nie będziesz szanował matki, to nie będziesz szanował żadnej kobiety. No. Więc tak sobie zdałem, że matka jest najważniejsza, no, jak jesteś zdenerwowany albo wkurza ciebie, to zamiast gdzieś się wprowadzić i wiadomo, na tydzień, na dwa tygodnie masz spokój. Ale i potem już ci brakuje takich, no, adrenaliny. Brakuje ci tej rodziny, brakuje ci, no, wsparcia i pogaduszki z rodzicami, nie to to bardzo ci tam zadany podczas, tak. No. Więc takie o. I powiem wam tak. Wczoraj byłem w swoim domu, tam sam gdzieś parę sprawy i odwiedzić i na obiad wpadłem przy okazji. No to tak jak matura mnie przytuliła, to aż się popłakałem. No. Nie wiem, kiedy to nadejdzie ten czas. I tutaj babcia mówi, żebym został, tutaj sąsiedzi też mówią, żeby został, ja mam tutaj dobrze, cisza, spokój w ogóle i w ogóle bla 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 bla. Nie? Owszem, mają rację, mam tutaj wszystko, mam ciszę, spokój, wszystko mam. Nic mi nie brakuje. <sighs> Ale można powiedzieć, że już uspokoiłem, tym, tym bardziej, że czasem babka wraca do, do tego, co już było, a już ja chcę o tym zapomnieć, już nie wraca do tego, co było i po prostu mało kiedy tym się przejmować. Jak to mówią, było, minęło. No. Więc cóż. Będę kończył ten odcinek i tak jak powiedziałem wam, rodzina jest najważniejsza i dbacie o rodzinę, bo jak rodzin, rodziny zabraknie, to już będziecie w czarnej dupie. Także cóż, póki macie ro- rodzinę, dbacie o nią. Także cóż, trzymajcie się ciepło. Na razie.